Co by było, gdyby twój dron uchwycił coś, czego świat nigdy nie miał zobaczyć? Zapomniane cmentarzysko. Wulkan tuż przed erupcją. Cień czający się tuż pod falami. To nie są sceny z filmu, to prawda. Dlaczego te miejsca były ukryte? Jakie tajemnice wciąż leżą poza zasięgiem wzroku? W tym zestawieniu 15 najbardziej szokujących momentów uchwyconych przez drony zobaczysz odkrycia tak zdumiewające, że mogą zmienić sposób, w jaki postrzegasz świat. Zaczynajmy. Numer 15. Polowanie narwala z kłem. Narwal, znany jako jednorożec morza, żyje w lodowatych wodach Oceanu Arktycznego i Atlantyckiego. Jego długie kło, tak naprawdę ząb, który może osiągnąć długość do 10 stóp, wyróżnia go. Mimo lat badań, wiele o narwalu pozostaje nieznane, zwłaszcza cel jego kła. Naukowcy sugerowali, że może być używane jako broń, narzędzie sensoryczne lub do przyciągania partnerów, ale żadna teoria nie została potwierdzona. Ostatnio nagranie z drona pokazało narwale używające swoich kłów do ogłuszania ryb przed ich zjedzeniem, ujawniając nowe zachowanie łowieckie. To odkrycie pogłębia nasze zrozumienie tych tajemniczych i fascynujących zwierząt. Jeśli myślałeś, że natura jest zaskakująca, poczekaj, aż zobaczysz, co się dzieje, gdy technologia ludzka i surowa siła zderzają się z wybuchowymi skutkami. Numer 14. Eksplozja elektrowni. W Dakocie w Wielkiej Brytanii starannie zaplanowana rozbiórka zburzyła starą elektrownię węglową. Tłumy zebrały się, obserwując, jak wysokie struktury zapadają się jak w choreografowanym tańcu, zdumiewający pokaz siły i precyzji. Tuż po zakończeniu spektaklu wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Pobliski słup elektryczny zapalił się, rzucając dziwne światło na scenę. Chwilę później w okolicy nastąpiła awaria prądu, pozostawiając około 40 tysięcy ludzi w ciemności. Pomimo nagłego wyłączenia, wspomnienie rozbiórki pozostawiło silne wrażenie. Ten dramatyczny moment zafascynował wszystkich, którzy byli świadkami. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś przerwy w dostawie prądu podczas ważnego wydarzenia? Co się stało? Komentuj i rozmawiaj ze mną. Ale nie wszystkie niebezpieczeństwa pochodzą z nieba. Niektóre cicho pływają tuż pod powierzchnią, czekając na idealny moment, by zaatakować. Numer 13. Rekin gryzie łódź. Simon Lawrence łowił kraby u wybrzeży Port Lincoln w Australii Południowej, gdy niespodziewanie spotkał wielką białą rekina. Aby uczynić swoją wyprawę bardziej ekscytującą, wypuścił swojego drona, który uchwycił dramatyczny moment. Nagranie pokazało rekina sunącego w stronę jego łodzi i gryzącego silnik, prawdopodobnie przyciągniętego sygnałami elektromagnetycznymi. Zaskoczony Simon wrzucił swoje złowione ryby do wody, by go odwrócić. Plan zadziałał, rekin puścił i odpłynął. Odzyskawszy spokój, Simon i jego towarzysz obserwowali, jak drapieżnik znika. Ich bliskie spotkanie przypomniało, jak nieprzewidywalny może być ocean.
Tuż gdy myślisz, że niebezpieczeństwo czai się tylko w głębokiej wodzie, coś znacznie bardziej przerażającego zostanie odkryte nie w oceanie, ale w środku cichego pola kukurydzy. Numer 12. Klaun na polu kukurydzy. W 2016 roku Huntsville doświadczyło dziwnego i niepokojącego czasu. Pilot drona uchwycił coś niepokojącego, latając nad polem kukurydzy, wzbudzając niepokój wśród mieszkańców. To wydarzenie miało miejsce w szczytowym okresie wirusowych trendów, takich jak Pokémon Go, memy z Harambe i fala przerażających widoków klaunów, które alarmowały ludzi na całym świecie. W niektórych miejscach władze nawet ograniczyły sprzedaż i publiczne użycie masek klaunów z powodu obaw społecznych. Popularny YouTuber Golden Hour opublikował nagranie z drona, na którym widać, jak klaun patrzy bezpośrednio w kamerę, zanim ucieka. Klip wzbudził debatę, a niektórzy widzowie kwestionowali jego autentyczność. W tamtym czasie wiele filmów o widokach klaunów zyskiwało popularność, a niektóre mogły być wystawione dla uwagi. Niezależnie od tego, czy to prawda, czy nie, film Golden Hour dodał do niepokojącej atmosfery tamtych czasów. Myśl o spotkaniu klauna w odosobnionym polu pozostaje przerażająca dla wielu widzów. Ale jeśli myślisz, że klaun na polu jest niepokojący, to, co uchwycił następny dron, ujawni jeszcze ciemniejszą stronę ludzkiej tragedii. Zanim zaczniemy, mam specjalną 10-sekundową prośbę do wszystkich was słuchających. Jeśli możesz mi w jakiś sposób pomóc, po prostu kliknij dzwoneczek powiadomień i naciśnij przycisk subskrybuj. To bardzo pomaga temu kanałowi. A jeśli to zrobisz, zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby ten program był jeszcze lepszy dla ciebie. Umowa? Numer 11. Masowy grób w Nowym Jorku. Podczas pandemii w Nowym Jorku, na wyspie Hart, rozegrał się smutne wydarzenie. Nastolatek przetrzymywany w domu podczas lockdownu wysłał swojego drona w opustoszałe ulice i uchwycił niepokojącą scenę. Latając nad wyspą, był świadkiem rzędów nowo przygotowanych miejsc, surowego symbolu wpływu pandemii. Wyspa Hart, od dawna używana dla osób nieznanych w mieście, teraz odzwierciedlała ogromną stratę. Pracownicy w ochronnych strojach starannie wykonywali swoje obowiązki, co było poważnym, ale delikatnym procesem. Dron zarejestrował wszystko, ujawniając potężny i emocjonalny obraz ludzkiej odporności. Od ciszy żalu do ryczącego gniewu samej ziemi, przygotuj się na widok jednego z najbardziej spektakularnych sił natury. Numer 10. Eruptujący wulkan na Islandii. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak to jest stać blisko wulkanu tuż przed erupcją? W tym filmie doświadczony operator drona wyrusza w rugged krajobraz Islandii, pokonując ponad 7 kilometrów, aby udokumentować erupcję wulkanu w pobliżu Reykjaviku, stolicy kraju. Wulkan zlokalizowany na półwyspie Reykjanes w południowo-zachodniej Islandii był trudny do osiągnięcia z powodu braku dróg w okolicy. Po przybyciu operator uchwycił zapierające dech w piersiach ujęcia.
Świecąca lawa powoli płynąca po terenie, wydobywająca się z wnętrza krateru. Ta erupcja była szczególnie znacząca. Była pierwszą na półwyspie od XII wieku, po serii drobnych trzęsień ziemi w poprzednich tygodniach. Erupcja wzbudziła zarówno zachwyt, jak i refleksję. Gdy oglądasz, zobaczysz dramatyczne widoki z różnych kątów, które ujawniają moc i piękno natury. Choć spektakl jest fascynujący, przypomina również o niesamowitej energii planety. Ale podczas gdy surowa siła natury może wstrząsnąć ziemią, następny przełom pochodzi z ludzkich rąk, a może cię obserwować, gdy najmniej się tego spodziewasz. Numer 9. Drony Robocop. W różnych częściach Ameryki niektóre siły policyjne używają miniaturowych dronów, które mogą poruszać się po budynkach z imponującą zwinnością, aby pomóc w zatrzymywaniu podejrzanych. Te zaawansowane narzędzia pomagają utrzymać porządek i bezpieczeństwo, jednocześnie poprawiając bezpieczeństwo funkcjonariuszy, zmniejszając bezpośrednią ekspozycję na potencjalnie niebezpieczne sytuacje. Wyposażone w kamery na podczerwień, głośniki i reflektory, te drony przypominają kompaktowe wersje urządzeń inspektora Gadgeta. Po uruchomieniu mogą wspierać w dwa sposoby, używając wbudowanego głośnika, aby zachęcić do dobrowolnego poddania się, lub wspierając zespoły SWAT w dostarczaniu informacji w czasie rzeczywistym dla bezpiecznych interwencji. Choć te innowacje zwiększają bezpieczeństwo funkcjonariuszy, rodzą również ważne obawy dotyczące prywatności. Zdolność tych dronów do wchodzenia do budynków przez małe otwory wzbudziła debatę. Na przykład Departament Policji Sacramento stwierdził, że jeśli baseball może przejść przez okno, to ich drony również mogą. Ta zdolność skłoniła krytyków do wyrażenia obaw dotyczących potencjalnego nadużycia i erozji prywatności. Niektórzy obawiają się, że bez odpowiednich zabezpieczeń ta technologia może być wykorzystywana, prowadząc do nieuprawnionego nadzoru. Te dyskusje podkreślają potrzebę starannej regulacji, aby zapewnić, że technologia jest używana odpowiedzialnie i etycznie. Jednak czasami ta sama technologia staje się bohaterem, ścigając się z czasem, aby ratować życie, gdy każda sekunda ma znaczenie. Numer 8. Ratunek z oceanu dronem. W 2018 roku w nadmorskim miasteczku Lennox Head ratownicy zaczęli używać nowych dronów zwanych małymi Reapersami, które mogły wykrywać rekiny, rozmawiać z pływakami i zrzucać nadmuchiwane urządzenia ratunkowe. Podczas testowania otrzymali pilne wezwanie. Dwóch nastolatków utknęło w silnym prądzie pół mili od brzegu. Ratownik Jay Sheridan, wciąż ucząc się obsługi drona, szybko przystąpił do działania. W nieco ponad minutę zlokalizował nastolatków i zrzucił samonadmuchującą się rurkę dokładnie w momencie, gdy uderzyła duża fala.
Dzięki jego precyzyjnemu wyczuciu czasu, nastolatkowie trzymali się urządzenia i utrzymali się na powierzchni, aż pomoc dotarła. Szybkie myślenie Jaya i dron Mały Reaper uratowały sytuację. Ale nie każdy zapierający dech moment jest kwestią życia lub śmierci. Czasami to chaotyczny wypadek uchwycony w odpowiednim momencie. Numer 7. Wodowanie statku zalewa drogę. Duży statek przygotowywał się do wypłynięcia w swoją podróż po otwartym morzu. Atmosfera była pełna oczekiwania, gdy załoga dokonywała ostatnich przygotowań do wodowania. Ale potem wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Statek przesunął się na bok z zaskakującą siłą, przerażając wszystkich w pobliżu. Nagły ruch statku spowodował dramatyczny plusk, gdy wchodził do wody, wysyłając dużą falę na pobliską drogę. W ciągu chwil ulica była przesiąknięta, a pojazdy utknęły w nurcie wody. Uchwycone przez drona z wysokości, scena dostarczyła imponującej perspektywy lotniczej tego nieoczekiwanego wydarzenia. Niektórzy kierowcy utknęli w swoich pojazdach, wyrażając frustrację, gdy podejmowano szybkie i bezpieczne działania. Wideo wzbudziło dyskusję w sieci. Podczas gdy niektórzy widzowie kwestionowali, czy wydarzenie było prawdziwe, inni postrzegali je jako niezwykły wypadek i chwalili reakcję zaangażowanych. Jednak ocean skrywa jeszcze więcej niespodzianek, które mogą zamienić relaksujący dzień na plaży w przerażające bliskie spotkanie. Numer 6. Wielka biała rekin blisko surferów. Grupa surferów cieszyła się oceanem, nieświadoma, że w pobliżu znajduje się ogromny, wielki biały rekin. 14-letni Zach Berman, odwiedzający plażę z ojcem, dostrzegł niebezpieczeństwo, latając swoim dronem. Zach, mający doświadczenie w fotografowaniu dzikiej przyrody, monitorował aktywność rekinów, aby pomóc w zapewnieniu bezpieczeństwa surferom. Gdy prowadził swojego drona nad szmaragdowymi wodami, zobaczył dużego rekina krążącego wokół nieświadomej grupy. Zdał sobie sprawę z niebezpieczeństwa i szybko powiadomił ojca, który skontaktował się z ochroną plaży. Dzięki ich szybkiej reakcji surferzy zostali bezpiecznie wyciągnięci z wody. Nikt nie ucierpiał. Ten niesamowity moment podkreśla moc natury i znaczenie czujności. Bystrze oczy i szybkie myślenie Zacha pomogły zapobiec katastrofie, przypominając nam, aby zawsze szanować ukryte niebezpieczeństwa oceanu. Ale z dala od fal coś jeszcze dziwniejszego wydarzało się na lądzie, pojawiając się z głębin. Numer 5. Las bez drzew. Gdy dron unosił się w powietrzu, pod nim rozpościerał się fascynujący widok. Dron unosił się nad lasem, jakiego nie widziano dotąd. Zamiast wysokich drzew sięgających nieba, krajobraz był wypełniony niezliczonymi pniami, tworząc scenę zarówno intrygującą, jak i spokojną. Ten niezwykły las znajdował się w pobliżu pięknego jeziora w stanie Waszyngton.
Jego wygląd zmienił się dramatycznie po znaczącej suszy, która dotknęła region w 2014 roku. Na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że drzewa zginęły w tym okresie, ich gałęzie uschły, a liście zbrązowiały. Ale rzeczywistość za tym niezwykłym krajobrazem była jeszcze bardziej fascynująca. Te drzewa były zanurzone pod powierzchnią jeziora przez dziesięciolecia, ukryte w cichym podwodnym świecie. Gdy poziom wody stopniowo opadł z powodu suszy, jezioro ujawniło oszałamiający ukryty las. To, co przez tak długi czas pozostawało niewidoczne, znów stało się widoczne, przyciągając uwagę i ciekawość wielu odwiedzających. Pnie drzew, teraz zniszczone i wytarte, stały jako milczące świadkowie upływu czasu. Opowiadały historię odporności i potężnych rytmów natury. Jeśli kochasz odkrywanie niewiarygodnych widoków z nieba, daj temu filmowi lajka, to pomaga nam przynieść jeszcze więcej zapierających dech w piersiach historii z góry. A jeśli myślisz, że to dziwne, poczekaj, aż zobaczysz tajemnicze wzory pojawiające się z nocy na cichym obszarze wiejskim. Numer 4. Krąg w zbożu w Anglii. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy w pięknej brytyjskiej wsi, szczególnie w cichym polu w Dorset, Anglia. W tym spokojnym otoczeniu w 2015 roku wydarzyło się coś niezwykłego. Dwaj przyjaciele wyruszyli z dronem, aby uchwycić spokojny krajobraz, ale zamiast tego odkryli ogromny i skomplikowany krąg w zbożu wycięty w polu kukurydzy. Gdy ich nagranie trafiło do sieci, szybko zyskało uwagę na całym świecie. Krąg w zbożu miał szczegółowe wzory, półksiężyce, gwiazdy, a nawet pięcioramienną gwiazdę, wzbudzając powszechną ciekawość. Ludzie spekulowali na temat jego pochodzenia. Niektórzy myśleli, że został stworzony przez przybyszów z kosmosu, podczas gdy inni wyobrażali sobie tajemnicze grupy stojące za tym. Ostatecznie wyjaśnienie było znacznie prostsze. Kreatywny rolnik prawdopodobnie stworzył to, używając prostych narzędzi, takich jak deski i liny, łącząc nudę z artystyczną wizją. To przypomnienie, jak niezwykłe wzory mogą powstać z prostego ludzkiego wysiłku. Kręgi w zbożu, takie jak ten, pojawiały się w wielu miejscach na przestrzeni lat. Choć inspirują zdumienie i teorie, wiele z nich jest teraz znanych jako sprytne dzieła sztuki stworzone przez ludzi tutaj na Ziemi. Czasami nie tylko dziwne symbole się pojawiają, całe miasta mogą być pochłonięte przez przesuwające się piaski czasu. Numer 3. Miasto Al-Majid na pustyni. Al-Majid, małe miasteczko około 50 km od Sharjah, zostało opuszczone przez swoich mieszkańców. Wiele osób wierzyło, że uciekli z powodu dżinów, ale prawdziwą przyczyną była surowa pustynia. Miasteczko zostało zbudowane na ścieżce przesuwających się wydm. Z biegiem czasu silne wiatry przesuwały wydmy do przodu, zakopując domy i ulice pod warstwami piasku.
Stojąc w obliczu niepowstrzymanego postępu pustyni, mieszkańcy podjęli bolesną decyzję o odejściu. Dziś Al-Maid stoi w milczeniu, jego dachy ledwo widoczne pod piaskiem. Służy jako przerażające przypomnienie o sile natury i kruchym balansie między ludźmi a ziemią. Ale na długo przed tymi nowoczesnymi tajemnicami starożytne kultury pozostawiły po sobie własne sekrety, które wciąż wiszą wysoko na kruszejących klifach. Numer 2. Wiszące trumny w Chinach. Chiny mają bogatą i fascynującą historię, a jednym z ich starożytnych tajemnic jest tradycja wiszących trumien. Te unikalne trumny można znaleźć wzdłuż brzegów rzeki Yangtze i w innych południowych regionach Chin. Co czyni je wyjątkowymi, to fakt, że są umieszczane na klifach, niektóre na wysokości do 130 metrów nad ziemią. Ta niezwykła praktyka pogrzebowa prawdopodobnie była wykonywana przez lud Bo, mniejszość narodową w Chinach. Wierzyli, że ta tradycja pomoże duszy osiągnąć nieśmiertelność w życiu pozagrobowym. Wiszące trumny odzwierciedlają różnorodność praktyk kulturowych w historii Chin. Inspirujące jest rozważenie, jak ludzie z różnych regionów i środowisk czcili zmarłych swoimi unikalnymi zwyczajami. Umiejętności i determinacja potrzebne do umieszczenia trumien w tak wysokich i niebezpiecznych miejscach są naprawdę imponujące. Chociaż dokładne pochodzenie wiszących trumien pozostaje tajemnicą, wciąż fascynują ludzi na całym świecie. Stanowią one przypomnienie o głębokim dziedzictwie kulturowym Chin i niezwykłych tradycjach, które ukształtowały ich historię. Na koniec historia nadziei i wytrwałości, gdzie technologia staje się kluczem do cudownego spotkania, którego nigdy nie zapomnisz. Numer 1. Zaginiony emeryt znaleziony. Podczas rodzinnej wycieczki na plaży w Brancaster w Norfolk starszy mężczyzna o imieniu Peter Puch w wieku 75 lat oddzielił się od swoich bliskich i zgubił się w gęstym obszarze trzcin. Po otrzymaniu zgłoszenia o zaginionym emerycie, władze rozpoczęły dokładne poszukiwania. Minął prawie cały dzień, ale zespół nie tracił nadziei. Wsparcie w poszukiwaniach miały drony policyjne. Podczas przeszukiwania obszaru dron dostrzegł zarys Petera w gęstej roślinności. Funkcjonariusze natychmiast zostali powiadomieni i szybko ruszyli w jego kierunku. Prowadzeni przez drona unoszącego się nad nimi, dotarli do Petera i bezpiecznie pomogli mu wydostać się z trzcin. Spotkanie z rodziną było emocjonalne i pełne ulgi. Wdzięczni za poświęcenie policjantów i technologię, która pomogła w poszukiwaniach, rodzina Petera wyraziła serdeczne podziękowania. Dzięki wysiłkom zespołu dronów i ratowników, Peter wrócił bezpiecznie po długim i trudnym dniu.
Który moment zaparł ci dech w piersiach? Czy to było miasto duchów pochłonięte przez piasek, czy atak rekina uchwycony w odpowiednim czasie? Podziel się swoim ulubionym w komentarzach. Jeśli uznałeś dzisiejszy film za interesujący, nie wahaj się nacisnąć przycisku Lubię to i zasubskrybować mój kanał. Twoje wsparcie jest dla nas bardzo ważne. Upewnij się, że sprawdzisz następny film, który pojawi się na Twoim ekranie. Na pewno pokochasz treści, które przynosimy. Proszę, zostaw komentarz o tym, który kraj chciałbyś, abyśmy zbadali następnie. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.